Za tydzień jadę na wakacje, z czego się tak bardzo cieszę, bo naprawdę bardzo potrzebuję odpoczynku. Mam wrażenie, że teraz bardzo dużo spraw innych się też nawarstwia. Już w tym tygodniu wszystko mnie powoli zaczyna przytłaczać, jeżeli mam być szczera. I mam dość, mam dość wszystkiego, naprawdę po prostu chcę się wynieść stąd, nie myśleć o tych wszystkich sprawach. Jeszcze okazało się, że w środę muszę iść do pracy. No, troszkę gorszy czas teraz mam. W sensie nic złego się nie dzieje, ale właśnie za dużo się dzieje trochę. I po prostu naprawdę potrzebuję tych wakacji jak nigdy wcześniej. Potrzebuję takiego odpoczynku, mimo że teraz mam trzeci miesiąc wakacji tak naprawdę, to jednak no dużo spraw jest i ja czuję, że jakby muszę się wynieść stąd, o wszystkim zapomnieć, przynajmniej na tydzień. Póki co byłam tylko w te wakacje na czterodniowym wyjeździe z moją przyjaciółką, co możecie sobie zobaczyć, bo był wyjazd do Zadaru. A teraz jadę na wakacje z moimi rodzicami i z moją rodziną, więc będzie to trochę inny wyjazd. W tym tygodniu właśnie będę się do niego przygotowywała i zaczynam od tego, że jadę na rowerze teraz do galerii, bo mam w Reserved paczkę, bo zamówiłam sobie trzy rzeczy, właśnie dwie sukienki, spódnicę, bo nie mam za bardzo takich rzeczy. Właśnie jak ostatnio się spakowałam do Zadaru, to właśnie ogarnęłam, że nie mam za bardzo takich jakichś sukienek. Zamówiłam sobie takie bardziej zwyczajne, klasyczne, bo inne co mam, to mam na przykład takie typowo wakacyjne, że to wiecie, ubierzecie sobie na kolację na wakacjach. Teraz sobie zamówiłam bardziej takie zwyczajne rzeczy, żebym mogła je po prostu używać tak bardziej na co dzień też. Odebrałam już paczkę, ale jeszcze przy okazji znalazłam inne rzeczy, więc wam pokażę, zanim otworzymy paczuchę. Pierwsze to takie spodenki. Tu akurat zwykły taki czarny top, ale właśnie taki chciałam. I taka luźna, różowa sukienka, myślę, że mega słodka. Jest już 18. Więc tak, trochę was olałam, <laughs> bo nic się nie odzywałam. Jak widzieliście, te dwie sukienki, które zamówiłam, nie pasowały mi. Te rzeczy, które znalazłam w sklepie, też mi nie podeszły. Ten czarny top, który miałam ubrany, był fajny, tylko ta M-ka była trochę za duża. W sensie wydaje mi się, że S-ka byłaby lepsza, ale nie było. Więc wzięłam tylko, zostawiłam tą spódnicę i jest naprawdę bardzo ładna. Naprawdę bardzo ładnie się układa. I też jak zamawiałam te rzeczy, to miałam tam dużo dodanych do koszyka i ja po prostu sobie dodaję wszystkie rzeczy, które mi się podobają, ale wiem, że wszystkich sobie nie zamówię, wiadomo. I później robię taką selekcję, na której zależy mi najbardziej. I jak już miałam tam chyba 5 rzeczy, to właśnie chciałam tak 3 zamówić i po prostu patrzyłam na składy i właśnie ta spódnica jest 100% bawełna chyba, tamta żółta sukienka była 100% len i właśnie myślałam, że będzie taka fajna, ale była dosyć nieprzyjemna, ale naprawdę ta spódnica jest bardzo ładna, w sensie jest taka, wydaje się w ogóle na porządną, kosztowała no na promocji 80 zł, gruba też, choć może właśnie być w niej ciepło, ale przez to ona się bardzo ładnie się układa, naprawdę śliczna. I wiem, że to Nie lubię, bardzo mi się nie podoba, jak inne osoby w internecie pokazują, że ciągle coś zamawiają i temu też mi jest głupio teraz, że ja wam tak pokazuję, bo ten, kto mnie ogląda dłużej, wie, że ja ciągle nie pokazuję nowych rzeczy, bo to się <laughs> rzadko, wydaje się, że rzadko się zdarza, a jak już wam coś pokazuję nowego, to jest jedna rzecz, a teraz idę do paczkomatu po stroje kąpielowe, bo ostatnio z mamą wszystkie te, które zamówiłyśmy, zwróciłyśmy, bo nic tam nie podpasowało, ale mi jeszcze zamówiła, bo jeden strój, który mama sobie zamówiła, mi nawet się spodobał, tylko zamówiła mi mniejszy rozmiar. Więc teraz pójdę do paczkomatu po nie, ale nie powiedziałam wam, że czytam właśnie tą książkę. Ja zaczęłam to czytać chyba we wtorek, w zeszłym vlogu i tam mówiłam, że no nie do końca mi ta książka podchodzi, bo to był początek. Zazwyczaj właśnie w takich książkach fantasy początek jest ciężki, bo jest całe wprowadzenie do świata. Nie skończyłam jeszcze, bo ja się naprawdę, powstrzymuję. Zostało mi tutaj tyle, 60 stron chyba. Ja się muszę powstrzymywać, bo mi jest smutno, że ta książka się skończy. Ja tak bardzo nie chcę, żeby się skończyła i myślę, że mogę powiedzieć, póki co, to jest najlepsza książka, jaką przeczytałam w moim życiu dotychczas. Tak mi się spodobała, naprawdę ta książka jest tak cudowna, no <laughs> serio. Jeszcze ktoś mi napisał pod TikTokiem, że zakończenie jest game changerem, więc ja po prostu powstrzymuję się jak tylko mogę, żeby wieczorem sobie, wiecie, jak będzie fajnie, tak już w łóżku ciemno będzie, to żeby sobie to przeczytać. I ostatnio jak na story też o niej mówiłam, to moja przyjaciółka to mi napisała i my znowu <laughs> tak zaczęłyśmy o tym gadać, bo ona właśnie długo czyta fantasy, a ja tak na początku nie do końca. Teraz cię rozumiem, Amelia! Teraz cię rozumiem! Kocham to! Tylko wiecie, jaki ja mam problem? Ogarnęłam to właśnie dzisiaj, że nie mogę czytać za dużo książek fantasy, bo ja przestaję żyć w swoim świecie, przestaję żyć swoim życiem. I ja ciągle myślę o tej książce i o tym świecie, który nie istnieje i trochę po przeczytaniu książki mam złe uczucie w sobie, że te rzeczy się nigdy nie wydarzą, nie? W moim życiu, że one nigdy nie będą realne, no bo nie jest realne, żeby smoki istniały, nie? I później jest mi smutno, nie? Czytanie książek jest tak niesamowite, że po prostu papier z literami. Jak się czyta, nie ma obrazu, macie film przed oczami, to jest dla mnie niesamowite. No i zakochałam się w Xadenie. Wierzcie mnie, ale nic nie mogę z tym zrobić, no. Więc jak już jesteśmy w temacie książek, to od razu pokażę wam, co wypożyczyłam na wakacje. Ale zacznę pewnie wcześniej, no bo dzisiaj już skończę na pewno Fourth Winga. Mam drugą część, to się chyba ta seria w ogóle nazywa ACOTAR. Mi się wydaje, bo coś na TikToku, jak mi się wyświetlają te rzeczy. Albo Dwory. Ale to co to jest ACOTAR? Nie wiem. Ja nie ogarniam jeszcze tego całego świata fantasy, ale mam drugą część. Ona jest 18+.
Tamta była 16. Ale tam naprawdę nie było dużo takich rzeczy. Ale jak wyświetlają mi się takie TikToki z rankingiem wszystkich tych części, bo jest chyba tam 6 czy ileś, to dają jako najlepszą. Ona jest w ogóle, wydaje mi się, najgrubsza z wszystkich, więc mega się też nie mogę doczekać na to. Ale pewnie będę tak przeskakiwać, mi się wydaje, choć to pewnie nie jest najlepsze, że najpierw przeczytałam pierwszą część tego, teraz czytam to, później przeczytam to, a później pewnie, jeżeli w bibliotece będzie, to drugą część tego. Ja mam stroje. Uwaga. Zobaczcie, jaki jest ładny i właśnie wydaje mi się, że taki krój mi pasuje też właśnie. Chociaż nawet nie wygląda, ale wydaje się całkiem duży. Taki trójkątny jeszcze. Takie. Bo majtki jeszcze mam z poprzedniego zamówienia, bo nie oddawałyśmy tego, tylko będziemy razem oddawać, więc jeszcze taki totalnie zwyczajny czerwony. Przyjechałyśmy teraz do miasta, w sensie, że w którym będę studiować i oficjalnie jestem na studiach, ale wszystko mnie tak stresuje, jeżeli mam być szczera. Trochę się boję, ale no cóż, teraz idziemy coś zjeść. Jestem już w domu i jest już 20, więc no praktycznie cały dzień mi to praktycznie wziął ten wyjazd, w sensie do tego miasta. Mam załatwione studia oficjalnie i no powoli się to staje realne, że będę się przeprowadzać, ale no wiadomo, że się stresuję, ale właśnie jak byłam tam i tam było tak dużo młodych ludzi, wiecie, wszyscy fajnie ubrani, wszyscy tacy fajni, trochę mnie to przeraziło i nie mam też takiej energii w sobie i ochoty, żeby w ogóle poznawać nowych ludzi. Może to wiecie lub nie, ale jestem <laughs> raczej aspołeczna niż społeczna. I właśnie jak sobie myślę o tym, że muszę z nimi rozmawiać, i trochę mi się nie chce, w sensie jak ja już kogoś poznam, jest okej, ale jak myślę o tym, że muszę się starać, wiecie, żeby ta osoba mnie poznała i że to nie jest tak, że tak o się wszyscy będziemy przyjaźnić, tylko ja muszę też coś dać od siebie, to mi się trochę nie chce. Ale jakby wiem, że muszę to <laughs> zrobić, muszę sobie do tego czasu, do tego października odnaleźć w sobie energię po prostu. No i jakoś to będzie, no. A to wiadomo, wszystko mnie stresuje, bo wszystko będzie nowe, ale jakoś inni dają radę, więc ja też dam. Ale powiem wam, że jak tylko wysiadłam z pociągu, jak już tu przyjechałam, to poczułam taki spokój, taką ciszę. Było tak pięknie. No myślę, że wolę wieś. Tak mi się wydaje. Choć długi czas też myślałam o tym, że chciałabym mieszkać w mieście, bo to się wydaje takie ciekawe. Ale zobaczymy. W sensie fajnie jest po prostu mieć pogląd na to, jak to będzie wyglądało. Żeby mieć też porównanie, bo może akurat, wiecie, dzisiaj mnie te rzeczy przytłoczyły, a w przyszłości jednak będzie mi się bardziej podobało, że będę miała blisko do jakichś sklepów albo do wszystkiego innego. Na razie nic nie zdradzam, gdzie idę do szkoły, do jakiego miasta, więc się nie pytajcie, bo i tak jeszcze wam nie powiem. Ale jak wyszłyśmy z tej uczelni z moją przyjaciółką, to tak mnie to uderzyło, że ja idę na studia, że ja nie sądziłam, że w ogóle dożyję tego momentu, że to jest takie nierealne. Do tego czasu żyłam sobie, wiecie, w takiej bańce, że po prostu nic nie muszę robić, nic nie muszę myśleć o niczym, bo po prostu jestem dzieckiem. Autentycznie się te rzeczy dzieją, że znowu będę w pierwszej klasie, znowu będę poznawała nowych ludzi. Nic dzisiaj nie kupiłam, o dziwo. Myślałam, że coś kupię, ale nie, bo byłyśmy w galerii, ale ja jestem trochę takim dusigroszem, jeżeli mam być szczera. Ja bardziej bym się nazwała skąpcem niż zakupoholiczką. Oglądałam sobie rzeczy z Everybody London, bo mnie zaciekawiły i były te rzeczy. Nie, nie było jednej rzeczy, którą chciałam, nie było konturówki, tylko że wiecie, jaki ja mam problem?
Myślę sobie o czymś, że ja bym chciała na przykład róż. Były naprawdę fajne róże w fajnych kolorach, których nie mam. Natalia, ty masz dwa róże w płynie, trzy w kamieniu. Po co ci kolejny róż, nawet jak jest w innym kolorze? I sobie myślę, i wiecie, ja mogę 20 minut spędzić oglądając tą rzecz i sobie myślę, o, ale fajnie, dobra, kupię to sobie, a później myślę, dobra Natalia, nie potrzebujesz tego. I odkładam. Bo jakbym potrzebowała, jakby mi się wszystko skończyło, to bym kupiła, ale no mam po prostu kosmetyki. Nie przeczytałam tej książki do końca, bo za późno się wzięłam za czytanie jej wczoraj i ja po prostu tak już leżałam, tak ledwo czytałam, co tam jest napisane i uznałam, nie dobra, no, muszę iść spać, bo nie chcę jakby być taka, wiecie, nieprzytomna i czytać koniec tej książki, żeby mnie to tak nie podekscytuje. Więc rano jeszcze dokończyłam przedostatni rozdział, dosłownie obudziłam się 10 minut przed dzwonkiem, bo ja mam tak w ogóle, że jak wiem, że mam wcześniej... Właśnie mi się przypomniało, że jutro idę do pracy na 9:00, że jak wiem, że jak mam budzik, to mój mózg o tym wie i jakoś budzi mnie przed nim. Obudziłam się 10 minut przed budzikiem i jeszcze dokończałam przedostatni rozdział, jeszcze mi został jeden. I ja, wiecie, jeszcze miałam takie zaspane oczy, że trochę tak nie do końca widziały wyraźnie, ale dosłownie minutę po tym, jak otworzyłam oczy, zaczęłam czytać, więc dzisiaj skończę i już zaczęłam sobie drugą część Dworów czytać w pociągu. Mamy już środę i ja jestem już po pracy, bo miałam właśnie od 9 do 15. Ale dziwo, było dzisiaj naprawdę fajnie. Z rana się o wiele fajniej pracuje. Taka pierwsza godzina mija tak i później też było mega fajnie, że mi właśnie dawali już kasę, bo była 15, a tak aha, że już mam iść, że jeszcze bym mogła szczerze mówiąc być nawet do końca, że cały dzień bym wolała chyba być niż połowę, bo było serio spoko i fajnie mi się z jedną dziewczyną rozmawiało, więc także już oficjalnie mam wolne od jakichś takich wszystkich ważniejszych obowiązków i mogę się już przygotowywać w pełni do wakacji. Ale to dopiero od jutra. Teraz jestem trochę głodna, ale moja mama ma kupić pierogi na obiad, więc muszę jeszcze godzinę poczekać. I chyba będę teraz dla Was montowała film, który właśnie wleci, jak będę na wakacjach. Minęła prawie połowa czwartku, ale mam Wam dużo rzeczy do powiedzenia. Zacznijmy od tego, że w końcu mam to wolne. I pojechałam właśnie znowu rowerem do miasta odebrać paczkę, bo zamówiłam tą czarną sukienkę znowu, XS i S. I pojechałam to odebrać, ale nie pasowała, bo znowu właśnie z biustem coś tam jest po prostu źle uszyte. I poszłam sobie do Rossmanna, za chwilę Wam zrobię też fajny haul. Bo także uznałam, że kupię sobie coś fajnego. Ja choć i tak niektóre rzeczy chciałam kupić, bo wszystkie te ubrania praktycznie zwróciłam, co Wam tu pokazywałam i te wszystkie sukienki, więc uznałam, dobra, to sobie kupię coś w Rossmannie. Ale później jeszcze poszłam do Lumpa, kupiłam jedną rzecz, poszłam właśnie do Nowego, bo tam w tamtym mieście jeszcze nigdy nie chodziłam. Było spoko, było dużo fajnych rzeczy, ale ostatecznie wybrałam jedną. Ale wracam do domu, poszłam się umyć, bo po tym lumpie, wiecie, chciałam jednak się umyć, zanim wiecie, no, będę tutaj wszystkiego dotykać. I patrzę, dostałam okres.
Tydzień przed! Miałam go dostać właśnie za tydzień w środę, a jest czwartek, a w poniedziałek będę miała pierwszy dzień wyjazdu, także idealnie, idealnie. Ja naprawdę aż nie wierzę w tą moją manifestację, bo ten, kto ogląda uważnie, widzi, że niektóre rzeczy aż to jest niemożliwe, że się dzieją. Właśnie coś takiego się wydarzyło, także niesamowite to jest dla mnie. Naprawdę bardzo, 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 bardzo się cieszę. Bo wiecie, później nie wiadomo, czy dostanę go w tą środę, czy może 2 dni wcześniej, akurat jak będę siedziała kilka godzin w samolocie, czy w ogóle go nie dostanę, będę się cały wyjazd stresowała, nie? Tylko po prostu będę miała luz i jeszcze najlepiej jest po okresie, w sensie tak tuż przed, to wtedy ciało jest takie, oh, takie wiecie, że hormony wam jeszcze nie skaczą, takie jest fajnie. Ale już przechodzimy do haulu z Rossmanna, także mówiłam wam, <laughs> wróćmy do jednego momentu. Oglądałam sobie rzeczy z Everybody London. No właśnie, mówiłam, że nie kupię, ale kupiłam. Nie było takiego czerwonego, co oglądałam. W ogóle nie było rzeczy do ust. Ostatnio też nie było, były tylko testery. Ale wzięłam sobie dwa róże w tym samym odcieniu, tylko w sticku i w pudrze. Teraz były żółte cenówki i to było za 15, a to za 17, więc myślę, że naprawdę fajne ceny. Taki odcień ma właśnie. A to wygląda tak, jest bardzo ładnie i właśnie to ma być coś typu taki z Rare Beauty, różorozświetlacz i właśnie wydaje mi się, że to, przez to, że to będzie takie mokre, to takie świecące te policzki będą wyglądały bardzo fajnie. To w ogóle jest magnes, więc bardzo fajnie to jest też zrobione, choć to właśnie ogarnęłam, że to mi wypada, bo tak coś tu tak trząsło się, ale no trudno, to wystarczy przykleić i będzie git. Kupiłam sobie serum z niacynamidem, bo właśnie moje się skończyło, a chciałam właśnie czegoś używać, bo jak użyję tylko toniku i kremu, to tak czuję, że moja skóra czegoś więcej trochę potrzebuje przez maść teraz jak mam mocną, więc wzięłam sobie z niacynamidem i to w ogóle jest takie bardzo duże opakowanie. Nie wiem, czy w ogóle nie miałam kiedyś tego serum, nie pamiętam, ale no, niacynamid jest jakiś taki właśnie wygładzający, więc wzięłam. Wzięłam jeszcze zwykły czerwony lakier hybrydowy, bo był za 7 zł, też właśnie jak były te żółte cenówki, więc wzięłam, bo właśnie nie mamy z moją mamą już od dłuższego czasu czerwonego, po prostu czekamy na promocję. Także fajnie, że mi się udało kupić. I na koniec wzięłam jeszcze takie plasterki, takie na pryszcze, jeszcze takich nie używałam, właśnie żeby przed wyjazdem sobie tutaj te rzeczy trochę wygładzić. I kiedyś jak właśnie miałam, raz tylko miałam jedne plasterki, to działało to, więc właśnie chciałam sobie kupić, tylko czekałam zawsze na promocję, więc wzięłam taki teraz, no, będziemy testować. I 73 zł zapłaciłam, to myślę, że spoko cena jak za tyle rzeczy, ile kupiłam sobie takich fajnych. A w lumpie kupiłam za 4 zł około taką bluzeczkę. To jest rozmiar L chyba albo XL, ale ona jest po prostu taka luźna i mi się bardzo podoba właśnie ten dekolt. Jest taki bardzo fajny, ładny, taki trochę downtown girl, wiecie, taki jesienny vibe, podoba mi się. Także cieszę się, fajna bluzeczka taka. Jest już 19 i jestem głodna i nie wiem, czy tak czekać sobie do 20, żeby zjeść kolację, bo później znowu jak będę szła spać, to będzie tuż, że ja będę chciała iść spać, będzie jakaś 22, ja znowu będę głodna, jak teraz zjem, więc muszę chwilę przeczekać, ale Pomalowałam sobie paznokcie u stóp, nie pokażę tego, i zmontowałam film na za tydzień, a jutro na 9:00 jadę na pazury i bardzo się cieszę, choć naprawdę mi się podobają krótkie paznokcie, przyzwyczaiłam się do tego, ale jednak jak na przykład patrzę na zdjęcia, jak miałam długie, to fajnie jest mieć długie, od razu to tak dodaje, no dodaje po prostu takiego fajnego klimatu. Szczerze mówiąc, ja dalej nie wiem, co chcę zrobić, bo dodawałam sobie na przykład jakieś takie bardziej szalone na Pinteresta, na tablicę, jakieś na przykład z tym kwiatkiem 3D, ale później im dłużej na to patrzyłam, to tym bardziej tak odchodzę od tego pomysłu, też wydaje mi się, że to będzie niewygodne i też jeszcze chodzę do pracy i tam się może to trochę zepsuć i zastanawiam się nad zwykłym Frenchem. Tylko nie chcę właśnie, bo nie wiem, French jest taki prosty i tak wiem, że będzie ładny, ale właśnie fajnie by było zrobić coś ciekawego, tylko nie wiem co. Zrobiłam pielęgnację i nakleiłam te plasterki, jeszcze jest różowa gwiazdka, ale to jest całkiem, całkiem słodkie, to takie klasyczne, ale ta biała gwiazdka jest bardzo fajna, bo ona jest taka bardzo niewidoczna i wydaje mi się, że nawet jakby się na to dało jakiś podkład czy coś, to by to całkowicie przykryło. Więc właśnie spoko opcja, jakby się miał takiego jakiegoś wielkiego pryszcza, na przykład gdzieś z przodu twarzy i by się chciało go zakryć, to żeby taką nakleić i fajnie sobie to po prostu makijażem przytapetować. Nie miałam już rano czasu, żeby się do Was odezwać, ale właśnie idę na paznokcie. Wciąż nie wiem, co zrobię. Obawiam się, że wyjdę z Frenchem, czego trochę bym nie chciała, bo chciałabym coś ciekawszego, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Testowałam rano właśnie te rzeczy z Everybody London. Mam je właśnie na sobie. Wyglądają prześlicznie, naprawdę ten w pudrze. Wow, naprawdę wow, jest prze, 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 przepiękny, więc jeżeli uda Wam się znaleźć je na promocji jeszcze na tej żółtej cenówce, to bierzcie jakikolwiek kolor, bo myślę, że każdy jest śliczny, bo wygląda to naprawdę bardzo ładnie, bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Ale nagrałam test na TikToka, ale tutaj też pewnie jest już na shortsach na YouTube, jak ktoś woli, więc możecie sobie obejrzeć, a ja lecę na pazurki. Jestem już z powrotem, około 2 godziny to zajęło i udało mi się idealnie wrócić na pociąg taki idealny, bo kolejny byłby godzinę później. No ja jestem basic bitch, ale tak mi się podobają, są, bo no wzięłam French. Na pewno chciałam taką właśnie różową bazę, bo podobają mi się kolorowe paznokcie, ale jak wiecie, ja robię je raz na rok, w sensie, że do kogoś idę, w sensie to jest drugi raz w życiu, jak poszłam. Za 80 zł w ogóle, także mega fajnie. Ale jak przychodzi to do czego, to właśnie raczej chcę takie stonowane, bo po prostu, nie wiem, jakoś tak wychodzi. I znowu mi się podobał ten brokat, co miałam rok temu, ale postawiłam na French. Rozważałam jeszcze French brokatowy, różowy brokat i spróbowałyśmy, ale jednak postawiłam na biały. Nie żałuję, bo są prześliczne, naprawdę tak mi się podobają. Jeszcze są takie dosyć długie, nawet nie wiem, czy nie są dłuższe niż rok temu, bynajmniej tak się wydają. Ale jest cudownie, naprawdę śliczne są. Tak się odzwyczaiłam od posiadania długich paznokci, że aż dziwnie, ale fajnie, bo przynajmniej teraz to będzie takie bardziej coś wyjątkowego, że je mam. I Jezu, to tak ładnie wygląda, jak tak macham rękoma. I tylko najgorsze jest to, że ja jeszcze dzisiaj będę musiała montować ten film i będzie mi bardzo ciężko. Właśnie to jest jeden z głównych powodów, czemu ja nie miałam w ostatnim czasie Paznokcie właśnie temu, że to mi utrudnia montowanie, bo po prostu nie mogę klikać na klawiaturze. Ale jakoś sobie <laughs> poradzimy, mam nadzieję. Ja jestem bardzo zadowolona. No, ale powiem wam, że ja jadę na te wakacje za 2 dni, a w ogóle tego nie czuję, bo w ogóle też nie czuję letniego klimatu. Naprawdę ja w ogóle bardzo mało noszę letnie rzeczy. Teraz też mam długie spodnie i na przykład jak do pracy chodzę, to też w długich spodniach, bo nie jest aż tak ciepło, raz chyba tylko ubrałam krótkie. I ja właśnie nie czuję, że są wakacje w ogóle, więc trochę dziwnie, trochę żyję też przeprowadzką, już więc jesienią. Ogarnęłam sobie pokój, bo miałam lekki syf, jak przyszłam. W sensie przyszłam i zrobiłam syf, ale pora się zacząć pakować. Przyniosłam sobie już moją walizę. I w ogóle nie wiem, czy wam powiedziałam, ale ten czerwony strój zostawiałam, bo ładniej wyglądał niż tamten niebieski. I będę się pakować teraz i ja nigdy nie miałam jakiegoś takiego planu na outfity, w sensie jak jechałam na te 4 dni, to bardziej tak rozkminiałam, a teraz jak jadę na tydzień, biorę szczerze mówiąc losowe rzeczy, te, które mi się najlepiej nosi, które są najwygodniejsze i po prostu później sobie ogarniam te outfity, bo mam taką walizkę 20 kg mogę nabrać, więc ja pewnie, wiecie, ledwo połowę zapełnię. Ja pamiętam, że właśnie rok temu wzięłam sobie taki wielki kapelusz nawet i tam był luz właśnie w tej jednej przegrodzie, także mam jakby swobodę, co mogę brać, bo w sumie nawet nie mam tego aż tak dużo i letnie ubrania też nie są takie jakieś obszerne. Jeszcze muszę sobie to oderwać z zeszłego roku. Niby się wydaje, że jest tak idealnie, ale to jest naprawdę mega dużo. Jak na tydzień to jest serio potężne. Także no, zacznę się pakować, ale nie wiem, czy wam mam w ogóle pokazywać, co będę brała. W sensie, czy was to w ogóle interesuje w jakimkolwiek stopniu. Czy was to interesuje, żebyście widzieli każdą pojedynczą rzecz, jaką biorę? Nie wiem, chyba nie, wydaje mi się, że nie. Ale zacznę się pakować i najwyżej wam tak mniej więcej pokażę. Dobra, to jest jeden wielki bałagan. Nie chcę mi się pakować. Trochę wyjęłam tych ubrań, rzuciłam je tu tak naprawdę i będę się pakowała jutro, wszystko będę wtedy prasowała. Także no nie pokażę wam, bo jutro będziecie już oglądać ten film, ale dzięki, że jesteście. Widzimy się za tydzień w książkowym filmie. To wam mogę zdradzić, ten kto doszedł do końca się dowiecie wcześniej. Buziaczki, buziaczki, miłego dnia.